Wow, ale tu fajnie. Co to takiego? Magiczny kapelusz i różdżka?
Oh, yes?
Zaraz czarodziejka Candy wyczaruje coś pysznego. Wow, udało się! Lila, jedzmy to szybko. Co to jest? Wygląda jak peleryna. Przymierzę. O, pasuje mi. Chwila. Co się stało z moim ciałem? To peleryna niewidka. Mam świetny pomysł. Przestraszę dziewczyny. O matko! Co to takiego? Otworzę. Ojej, coś mnie zasysa do tego sejfu. Nie! Zamykaj to szybko! Dziewczyny, musicie po kolei otwierać sejf. Która pierwsza? Candy? No to zaczynamy. Dobra, chcę, żeby w środku były czekoladki. O, makaron! To nie czekoladki, ale też spoko. Spróbuję trochę. Wezmę więcej naraz, żeby poczuć dobrze smak. To jest pyszne! No rewelka! Chcę jeszcze! Palce lizać! Candy, może się z nami podzielisz? Co? Podzielić się? Nie no, mój makaron się nie dzieli, on już się skończył. Kto następny? No to wychodzi na to, że ja. Może ja będę miała czekoladki. O nie, butelka ostrego sosu tabasco. Dziewczyny, mogę tego nie jeść? Jest naprawdę ostry.
Let's go!
No dobra, zjem trochę.
Okay.
Ale tylko troszeczkę. Czy to się liczy? Ojej, jakie ostre! Wszystko mnie pali! Pomocy, ja płonę! Suzy, co za ubaw, to przecież tylko sos. Dobra, moja kolej. Ojej, co to jest? Kula śnieżna? Dziwna, ale naprawdę ładna. Ojej, w środku pada śnieg. O nie, moja ręka zamarzła. Suzy, czy wszystko w porządku? Chyba jest ci troszkę gorąco. Wow, jaka fajna kula. Obejrzę ją. O nie, wypadła mi! Uff, już mi lepiej. Dziewczyny, co się z wami dzieje? Zimno wam? Ojej, Candy zamieniła się w lód. No dalej, rozmrażaj się. Lila, co robimy? Ty też zamarzłaś? Jak was uratować? No tak, mam tu przecież ostry sos. Dla dobra dziewczyn wypiję go do dna. Uratuję was w mgnieniu oka. Ojej. Czuję, jak mnie pali od środka. No to jedziemy z tym koksem. Co się dzieje? Dlaczego jest mi tak ciepło? Co się stało? O rany, Candy jest zamrożona?
Co to było? Jakbym zastygła. I cała sukienka jest mokra z jakiegoś powodu. Muszę ją teraz wykręcić. Przecież nie będę siedzieć w mokrej. Dobrze, że zostało mi wiaderko po makaronie. No, już lepiej. Co się dzieje z Suzy? Ona płonie. Musimy ją jakoś ugasić. Suzy, mam tu wodę. Pomogę ci. Uff, od razu czuję się lepiej. Dzięki, Candy. Ale fajnie, że was odmroziłam. Mogę być pierwsza?
Okay. Yes!
Teraz dostanę czekoladki? Co? Cebula? Ale jak to? Dlaczego mam takiego pecha? Nienawidzę cebuli. Jest śmierdząca i niesmaczna. No dobra, próbuję. Mam nadzieję, że sobie poradzę. Fu, co za ohyda. Nie chcę więcej. Muszę zjeść wszystko? No dobra. Wezmę większego gryza, żeby to wszystko szybciej się skończyło. Ble. No co za paskudztwo. Został tylko kawałeczek. Mamy to. Fuj, Suzy, twój oddech jest paskudny. Pomogę ci rozwiązać ten problem. Zakleimy ci usta, żeby tak nie śmierdziało. Hop. No to co? Teraz ja otwieram.
Hej.
Dobra, co my tu mamy? Ojej, tort! Muszę go szybko zjeść. Mam za mało cukru we krwi. W środku jest tęczowy. Wow, no to próbuję. A wy co tak patrzycie? Jest tylko mój. Jest pyszny. Prawdziwa uczta. Dobra, Candy tak się nie podzieli. A co ja mam? Jakiś proszek? Ciekawe, co on robi, zaraz się dowiemy. Wygląda ładnie, a jak pachnie. Lila, co ty tam masz? Jeszcze nie wiem, ale jakoś tak mi się spać zachciało. Co się z nią dzieje? To dziwne. Sprawdźmy, co to za proszek. A, to pyłek nasenny. Dlatego tak szybko zasnęła. Suzy, musimy ją natychmiast dobudzić. Suzy, ale twoje milczenie jej nie obudzi. Dlaczego nie zdejmiesz taśmy? Przecież możesz ją po prostu odkleić. Ojej, no twój śmierdzący oddech postawi każdego na nogi. Co to tak śmierdzi? Podjechała śmieciarka? Suzy, to byłaś ty? Nie rób tego więcej. Masz ochotę na torcik? Mam pomysł. Użyjmy proszku nasennego. Candy uwielbia kosmetyki, więc dodajmy go do paletki z cieniami. Nie domyśli się, że tam jest pyłek nasenny. Gotowe. Brawo my. Teraz trzeba jej tylko dać prezent. Candy, mamy dla ciebie niespodziankę. To nowa paletka cieni do powiek. Co? Nowa paletka? Ale piękna. Akurat muszę odświeżyć mój make-up.
Dodam trochę blasku. Wow, no cudownie się mieni. Tylko jakoś tak mi się spać zachciało. Udało się! Zjedzmy trochę ciasta. Częstuj się. Jaki pyszny torcik. Dziewczyny, mogę otworzyć pierwsza?
Okay.
Super. Co ja tu mam? Wazon? I to pusty? Dziwne. I co ty z tym zrobisz? Candy, ale dostałaś prezent. Pusty wazon. No dobra, teraz ja otwieram. Ojej! Ogromna kinder niespodzianka. Już jesteście zazdrosne? Nic wam nie dam. Otwieram i próbuję.
All right, all right, all right.
Wow, ale dużo czekolady. No co za pyszności. Palce lizać. Nie mogę uwierzyć, że dostałam takie ogromne czekoladowe jajko, ale czad. Jeszcze troszkę i zobaczę, jaką mam zabawkę w środku. Ciekawe, co dostałam. Ale dobra czekolada. No to otwieram. Co? Różowy miś? A gdzie jakiś fajny samochód albo ludzik? Tam, Candy, zabieraj to. Wow, prosto do wazonu. Co to za dym? Coś się dzieje. Wow, pluszowy miś zamienił się w żelkowego. O rany! Pachnie przepysznie. Muszę tego spróbować. Jaki dobry. Zjem całego.
Awesome!
No rewelka. Palce lizać. Teraz twoja kolej. No dobra, co ja tu mam? Śmierdzący ser? Jak cuchnie. No muszę coś wymyślić. Kurczę, tylko co?
Bingo!
O, już wiem. Candy, pożyczysz mi twój wazon?
Okay.
Dzięki. Naprawię to śmierdzące coś.
Yes!
Dobra, chyba coś się dzieje. Sprawdzę. Wow, mam kawałek ciasta zamiast śmierdzącego sera, ale super! No to próbuję. Jakie pyszne! No rewelka! Palce lizać. Skoro wszyscy są zadowoleni, to możemy przejść dalej, co? Mogę teraz ja pierwsza?
Okay.
Świetnie. Co? Cytryna? Przecież ona jest kwaśna i gorzka.
Oh, yes?
I muszę ją zjeść? To okropne. Ble, jaka kwasota! Aż mi buzię wykrzywiło. Dobra, wystarczy. Teraz wy otwierajcie sejfy.
Let's go!
Okej, no to zaczynam. Wow, dostałam koktajl mleczny. No co za pyszności. Rzeczywiście, zazdroszczę ci.
Ma nawet czekoladowe rurki. Spróbuję. Jakie dobre. Muszę jak najszybciej wypić mój cudowny koktajl. Jestem pewna, że jest równie dobry. Pij sobie, a ja otworzę swój sejf.
All right, all right, all right.
Co? Zegarek? Ostatni raz widziałam taki w domu mojego dziadka. No i co ja z nim zrobię? Nie pasuje mi. Beznadziejna bransoletka. Naszyjnik też do niczego. No, ten zegarek jest bezużyteczny. Chociaż tu jest jakiś guzik. Ciekawe, co się stanie, jak go nacisnę. No i co? Chyba nic.
What's the matter with you?
A jednak...
Oh, really?
Dziewczyny zastygły. Hej!
Hey.
Co z wami? Wow! To moja szansa. Akurat mam ochotę na coś dobrego. Na przykład koktajl mleczny Suzy. Miała rację. Jest naprawdę dobry. Ups, przepraszam. Odstawię szklankę na miejsce. Mam nadzieję, że Suzy nie będzie zła. Ale mogę też zażartować sobie z dziewczyn. I mam już pomysł. Lila nie dokończyła cytryny. Pomogę jej. Cześć wszystkim, jestem Lila. I z jakiegoś powodu spięłam ręce w kucyk. Jestem taka głupia. Gotowe. Pa, pa! Cześć, Suzy. Wygląda na to, że czegoś ci brakuje i wiem czego. Twoja twarz jest zbyt blada. Zróbmy jakiś fajny makijaż. Dzięki temu będziesz wyglądać jeszcze bardziej atrakcyjnie. Wyglądasz jak klaun. Teraz możemy odłożyć wszystko na miejsce. Ojej, gdzie mój koktajl? Dlaczego w ustach mam cytrynę, a na rękach gumki? Czy znowu straciłam przytomność? Zapytam ostatni raz, gdzie jest mój koktajl? Lila, co z tobą? Raczej co z tobą? Co ty masz na twarzy? Dorabiasz w cyrku? Dziewczyny, jesteście takie zabawne!